52. Krajowy Festiwal Piosenki Polskiej w Opolu. Ze mną Kasia Moś, na ściance Maryla Rodowicz, a na scenie Michał Szpak, co słyszymy za ścianą.
Dzień dobry. Tada! Tak.
Kasiu, nie każdy wie o tym, jak to się wszystko zaczęło. W tym roku dzięki twojemu głosowi, dzięki twojemu talentowi festiwal w Opolu ma przepiękną oprawę.
Dziękuję.
Więc nie dość, że ładnie wygląda, to jeszcze ładnie śpiewa. Natomiast kilka lat temu miałaś cudowną przygodę, o której też nie każdy słyszał. Opowiedz, w jakim zespole zagranicznym popularnym śpiewałaś?
Śpiewałam w zespole Pussycat Dolls Burlesque Revue. Jest to ta sama założycielka, która założyła zespół Pussycat Dolls, ale ponieważ w tym czasie, kiedy ja byłam w Stanach, zespół nie istniał, bo Nicole odeszła, był Pussycat Dolls Burlesque Revue i to był jakby pierwszy zespół, który Robin założyła. I wtedy, kiedy ja byłam, to był jakby ten główny trzon, główny zespół.
Ale powiedz, czy tamto powodzenie, to, że dziewczyny cię dostrzegły i doceniły właściwie natychmiast, spowodowało, że to potwierdziło, utwierdziło ciebie w przekonaniu, tak, to chcę robić, czy to właściwie była gdzieś tam tylko taka przygoda?
To znaczy, na pewno przygoda, cudowne doświadczenie, ale ja już od naprawdę młodego wieku wiem, co chcę robić. Jakby poszłam w jedną stronę, poszłam w naukę śpiewu, skończyłam szkołę muzyczną i to, no nie było właśnie dylematu.
Nie ma dylematu.
No to była cudowna przygoda, to mi bardzo otworzyło głowę, bo te dziewczyny były niezwykle pewne siebie, niezwykle takie, jak wchodzę na scenę, to po prostu daję 100% siebie i to mi rzeczywiście bardzo pomogło, bo ja przez wiele lat, no i dalej tak trochę jest, że mam problem z samooceną, a to mi tak trochę pomogło.
Bo chyba w Polsce bardzo długo było tak, że niedobrze było pokazać, że się w siebie wierzy.
Mhm.
Teraz to się na szczęście zmienia. I teraz to jest w cenie, że jesteś pewna siebie, piękna, seksowna i ładnie śpiewasz.
Z tą pewnością właśnie tak zawsze wszyscy na mnie krzyczą, że Kasia, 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 <laughs> bądź bardziej pewna, ale myślę, że skromność i takie stabilność, tak, stabilność na ziemi jest bardzo ważna w życiu każdego człowieka i myślę, że trzeba po prostu, to jest mój zawód, moja praca, którą kocham, uwielbiam, jest to moja pasja, ale nie, absolutnie nie uważam, żeby było to coś lepszego od żadnego innego zawodu.
Tak to przynajmniej wygląda. Znaczy umiarkowanie na pewno. No dokładnie, wszyscy jesteśmy potrzebni, dokładnie.
Tak, tak.
Powiedz w takim razie, co dokładnie robisz na scenie w tym roku, ponieważ wiem, że jest w tym sporo ciebie, mimo tego, że to nie są do końca twoje utwory.
Mhm.
Na czym to polega i jak bardzo cię to rozwija, bo wiem, że to też może być fajna nauka.
Tak, ale mówisz o dzisiejszym, tak, o dzisiejszym koncercie?
O festiwalu w tym roku w Opolu.
Tak, do dzisiaj zapowiadałam z dziewczynami z zespołu The Chance, zapowiadałyśmy super jedynki, śpiewająco 10 kategorii, 10 różnych piosenek, największe hity sprzed 15, znaczy 15-lecia polskiej muzyki teraz, ostatnich 15.
Dawaj próbkę.
Oj nie, już proszę.
Jakąś ulubioną. Poczekaj. Piersi wiem, że były. Były piersi?
Nie.
Nie śpiewa... Co, czekaj, Kukiza nie śpiewałeś żadnego?
Nie było. Nie, proszę, już nie, już jestem tak zmęczona.
Już nie chcesz? No dobrze.
Błagam, błagam, błagam.
To sobie odtworzymy w takim razie, drodzy Państwo, z jakiegoś replaya.
Czy coś takiego?
Tak, no dobrze, okej, czyli to były takie covery po twojemu.
<laughs> Tak, też ze zmienionym tekstem. Tekst był zupełnie, zupełnie zmieniony pod daną kategorię.
No dobrze. No i jakie plany ma Kasia Moś w takim razie teraz?
Kasia Moś ma plany takie, że pod koniec czerwca wydaje singla następnego, piosenka Pryzmat z gościnnym udziałem Ma Fashion. W październiku wydajemy płytę, album dwupłytowy, wydawnictwo Fonografika. I mam nadzieję, że się ludziom nasza płyta spodoba, no bo włożyliśmy to rzeczywiście dużo pracy, przez parę lat tworzyliśmy piosenki, no i mam nadzieję, że kurczę, znajdzie to swoich odbiorców. To jest moje marzenie największe.
Wiemy, że ten nasz polski rynek się bardzo rozwija i otwiera na mnóstwo różnych nowości.
Mhm.
I to sprawia, że jest szansa, że każdy swoją niszę gdzieś tam znajdzie.
Znajdzie.
Tak. Dokładnie, więc myślę, że twoja muzyka znajdzie odbiorców. Czy takich, jakich chcesz, to się okaże.
<laughs> Jak kiedyś przyjdę taka obrzucona jajkami, pomidorami, <laughs> znaczy, że znalazłam swoją <laughs> publiczność.
Dokładnie. Natomiast tego ci życzę, żeby jednak nie było żadnych jajek, tylko raczej powodzenie, platyny i tak dalej.
Dobrze.
Wszystkiego dobrego, Kasiu.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Cudownie jest gościć cię w Opolu, a tym bardziej w studiu 24 Opole i miasta Opole.
Dzięki, dziękuję bardzo, dziękuję.
Dziękuję. Do zobaczenia.